Cześć moi kochani, zanim jeszcze przejdziemy szybciutko do odcinka, zapraszam Was na zrzutkę i na świąteczny, charytatywny turniej, który odbędzie się dwudziestego drugiego grudnia na moim kanale. Zbieramy na nieuleczalnie chore dzieci. Chcemy im troszeczkę pomóc z Hospicjum Warszawskiego. Link w opisie. Zapraszam, żebyście jak najmocniej polubili, udostępniali tą stronę. Może ktoś ze złotóweczką wiedzie, a może ktoś więcej. Więc naprawdę pomagamy na święta dzieciom nieuleczalnie chorym, bo im też się coś od nas należy. No dobra, a teraz przechodzimy do odcinka, tutaj sobie przełączę. Wiemy już, jakie będą dwie karty w grudniu zbalansowane, a raczej znowu przerobione. I jak to powiedział jeden naczelny dziadek z polskiej tarczy, już nie ja, tylko jestem dziadkiem, tabuś, co nie? Więc y, będą chyba przez kolejne pół roku znowu próbować balansować to Egzę i Wiedźmę. Chyba nawet ostatnio zacząłem rozmyślać się, dlaczego one nie pojawiają się zbytnio tak już nowe karty. Mają problem z dopasowaniem tych starszych kart i w ogóle z balansowaniem. W ogóle też Supercell, cała ekipa Clash Royale'a przeprasza, że ostatnio tak dają dupy z tym wszystkim, za przeproszeniem, że ten balans im nie wychodzi. No i znowu jest tutaj przeróbka Egze, cofają im mu ten wielki damage. W ogóle punkty życia wzrosną, jak widzicie, do tysiąca dziesięciu. Oczywiście to są chyba levele mm, turniejowe, o ile się nie mylę. Yy, obrażenia zostaną zmniejszone z dwustu pięćdziesięciu dziewięciu razy dwa na sto czterdzieści, czyli już tutaj ten Egzy nie będzie tak mocno bił. Skończy się ten lament, Egze jest O P. Egze jest O P, to grajcie Egze, no co, po, po coś jest to w, w grze, nie? No dobra, później hit, szybkość uderzenia zostanie też troszeczkę zwiększona. Zostanie zwiększony zasięg z cztery pięć na cztery i pół na sześć i pół. No i tutaj ten chyba ten Project Radius, nie wiem, czy to jest właśnie ten topora, co się obraca, też lekko chyba zostanie zwiększony. Jeżeli się mylę, poprawcie mnie, ja dopiero wstałem, bo zaraz wytykam na nockę, pracuję ciężko. Więc piszcie mi komentarze, piszcie, co byście zmienili w tych dwóch kartach, bo ja sobie poczytam to na nocy, jak nic nie będzie się popsute, bo ostatnia nocka była straszna. No i Wiedźmę, znowu tutaj Wiedźmę zaczynają znowu ruszać, bo też jest lament, że Wiedźma jest teraz za słaba i w ogóle powracają obrażenia obszarowe, czyli teraz już nie będzie pojedynczej jednostki lała, a znowu wracają obrażenia po, właśnie ten splash damage, więc co bardzo mi się podoba, bo w to Wiedźmie właśnie bardzo lubiłem.
Damage zostaje zmniejszony o czterdzieści dziewięć procent, czyli z dwustu dwudziestu na sto jedenaście, czyli cholerka teraz tutaj będzie mało biła. No i szybkość róż-, również zostaje zredukowana, jak miała cios co jeden i siedem, to teraz będzie miała co jedną sekundę. Według mnie tutaj powinni coś z tymi szkieletonkami jeszcze porobić, bo dla mnie Wiedźma była bardzo dobra, że te szkieletonki szybko się pojawiały, a nie co trzy i pół sekundy, chyba jest trzy i pół sekundy, więc tutaj powinni według mnie iść w tym kierunku. Zaproponujcie swoje zmiany, napiszcie mi w komentarzach na temat tych dwóch kart i jakie jeszcze byście karty widzieli w grudniu, żeby zbalansowali, czy znerfili, czy z, no właśnie znerfili, czy z, <laughs> no, poprawili, czy no, pogorszyli. Troszeczkę się plączę, przepraszam, naprawdę wstałem niedawno i no zobaczymy. Egze i Wiedźma zostają znowu przerobione. Zobaczymy, czy to coś poprawi, czy to coś zmieni. Myślę, że mocno spadnie używanie Egze, a wzrośnie znowu Wiedźma. Mam nadzieję, że ten balans się wyrówna. Czekam na Wasze komentarze, wytykam do pracy, jak to powiedziałem, i czekam, czekam, naprawdę czekam na Wasze komentarze, bo chciałbym sobie poczytać, no co, ja już się powtarzam, więc kończę ten odcinek, bo jeszcze powiem coś niedobrego, albo coś dobrego, nie wiem. Wiecie co? Coś dobrego? Wytykać na stronę zrzutka, udostępniać na swoich fanpage'ach, na swoich stronach facebookowych, a nawet bardzo mile widziane złotóweczka. Naprawdę serduszko dla Was, jeżeli pomożecie dzieciom. dwudziestego drugiego grudnia yy, też będziemy zbierać. Wszystko to, co zbiorę, yy, pójdzie na zrzutkę. Trzymajcie się, na razie.